Życie nigdy nie było łaskawe dla Masy. W wieku sześciu lat straciła obie ręce. Spowodowane to było wypadkiem, podczas którego wypadła z samolotu wprost na pole golfowe. Przeżyła, ale jej kończyn nie udało się uratować. Na szczęście, dzięki pomocy modlitw i wiary, wiary we własne możliwości, uzyskała łaskę Jezusa Chrystusa. Od tej pory w jej życiu zagościło światło. Światło wprost z jej krocza. Była szczęśliwą dziewczyną. Do czasu, kiedy światło w jej kroczu zaczęło ją palić. Wiedziała, co to jest. Wiedziała, jak temu zaradzić. Musiała znaleźć kogoś, kto przyłoży zimne dłonie do miejsca, z którego wydobywa się światło. Marto, Marto, spójrz na mnie. Marto, popatrz.
Spójrz, tam na niebie. Księżyc świeci jasno. Lecz co ja mam począć, będąc bezręką niewiastą?
Zdmuchnij, zdmuchnij świecę. Ugaś swe płomienie.
Czy to proste?
Spróbuj, nie bój się. Lecz bądź spokojna. Musisz wie, bowiem wiedzieć, że gdy, że gdy światło zgaśnie, próżno będzie szukać ciebie w niebie. Dmuchnęła. Dmucha wciąż, lecz światło nie gaśnie. Kto pomoże Masie bez ręki? <laughs> Niewiaście.
Zgasło. Czuję smutek. Masa w uniesieniu odchyla się do tyłu i szlocha w samotności. Marto, Marto, podnieś do nas swe piękne oblicze. Podaj mi swą rękę. Wybacz, wiem, nie możesz. Marto, wstań. Ja cię proszę. Znajdziemy ci światło. Światło, które ogrzeje twoją małą ciasną. Zabiorę twe brzemię. Nie płacz, proszę, nie płacz. Wstała, całkiem sama. Niczym Quasimodo się do góry obejrzała. Gdyż chcecie wiedzieć lub nie, podczas tego wypadku garb jej urósł i była w potrzasku. Marto, powiedz przecie, wolałabyś bez rąk czy bez nóg być na świecie? Więc nogi jeszcze służą jej w tej podróży, lecz bez rąk kto zechce w niej się zadłużyć. Marto, nie męcz się, odpocznij, nie bądź zadumana. Weź w ręce swe światło. Niechaj cię ochrania. Ciebie i twe dzieci. Ta lampa z Ikei.
Wyciągnij swą <laughs> dłoń. <laughs> Niestety nie ma dłoni. Obejmij ją nogami.
Zakochałam się.
Powiedziała Marta. Spytałam, w kim, Marto?
Świat.
Nie płacz, Marto, nie płacz. Świat ci nie odpowie. Musisz znaleźć jednego, który będzie twym Bogiem.
Lecz któż nie zechce, kiedy będzie jasno, wszyscy zobaczą,
Twoją jasną, ciasną.
że jestem bezręką niewiastą.
Dotknij twarzą tej lampy z Ikei. Nogą dotknij. Ona cię nawróci, ona znajdzie ci powód, który cię nie zasmuci, lecz odnajdzie, odnajdziesz w nim radość dnia prawdziwego. Marta wolno oddycha. Jej serce spowalnia. Umiera powoli. Bez ręka niewiasta. Na nic się zdała ta lampa z Ikei, gdy z Marty dech ostatni anieli wyjęli. Jeszcze się w lekkich konwulsjach przewraca, by utorować sobie drogę do drugiego świata. Wystąpili!
W roli dziewczyny bez rąk Masa! <laughs> Oraz w roli narratora i operatora kamery
Kasia w M P K S.
Dziękujemy.